Jest to połączenie serialu Friends z reality show.
Młodzi ludzie, którzy po prostu pasjonaci tego, co robią, wesoli, naturalni. Jestem pełen podziwu.
Mają tą fajną energię, którą czuć nawet po wyłączeniu kamer. To jest niesamowite.
Dzieci i młodzież kochają Friza, marzą, żeby być youtuberami. To nie jest głupota, nawet jeśli poszczególne elementy są nie najmądrzejsze.
Cześć, jestem Karol Friz, tworzę treści na YouTubie, zajmuję się tym odkąd pamiętam. Jestem w sumie zwyczajnym chłopakiem z Krakowa, któremu dzięki ciężkiej pracy udało się osiągnąć coś niesamowitego.
Niemalże półtora miliarda odsłon na YouTubie. Friz, czyli Karol Wiśniewski, to jeden z najbardziej wpływowych ludzi polskiego internetu. Na swoim kanale działa od jedenastu lat, ale dopiero trzy lata temu wraz z przyjaciółmi stworzył grupę o nazwie Ekipa, która tworzy filmiki na kształt telewizyjnego reality show. Styl życia młodych YouTuberów i codzienne wyzwania okazały się strzałem w dziesiątkę, ale początki kariery Friza nie były takie łatwe.
Droga była bardzo długa i, i trudna tak naprawdę. Mieszkaliśmy w jednym pokoju z bratem. Pokój był dosyć mały, był tam komputer, moje łóżko i jeszcze łóżko brata. Później brat już się wyprowadził, a moi rodzice wynajmowali komuś, więc ja mieszkałem w jednym pokoju, a w dwóch miałem współlokatorów. Właściwie całe moje technikum w ten sposób właśnie wyglądało.
Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj...
Powiedziałem rodzicom, że chcę mieć jeden rok, nie iść na studia i spróbować tego YouTube'a, bo w trakcie szkoły na nie, na, nie zarabiałem na nim i właśnie te wakacje po szkole były przełomowe, wtedy pojawiły się Pokemony i zacząłem je nagrywać, okazały się wielkim hitem, no i to mi pozwoliło już na te studia nie iść.
Kiedy zacząłeś grać?
czternastego lipiec.
Kto by pomyślał, że właśnie od takiej gry jak Pokémon Go się to wszystko zaczęło i że wystarczyło połapać kilka stworków, a teraz siedzę sobie w wielkiej willi z basenem.
Dzisiaj ekipa Friza zarabia krocie i mieszka w ekstrawaganckim domu na obrzeżach Krakowa. Ale praca youtubera wcale nie jest taka łatwa i przyjemna, jakby się mogło wydawać. Młodzi twórcy często nie mają czasu, żeby cokolwiek zjeść, pracują po dwanaście godzin dziennie. Mieszkanie pod jednym dachem miało usprawnić produkcję.
Odkąd się wprowadziliśmy do domu ekipy, to wiedziałem, że zrobiliśmy coś, czego po prostu nikt nie zrobił. Jesteśmy w stanie dużo częściej i więcej publikować rzeczy. Mamy wszystko w jednym miejscu. To powoduje, że ten proces po prostu jest skrócony na maksa, nie? I już się szybciej nie da.
A wy nie macie siebie dość czasem?
To nie jest jak z obrazka. Codzienne życie w dużej ilości osób i codzienne nagrywki, czyli codzienna też praca. Trzeba się też dogadać między sobą, no to tworzy jakieś tam, e, oprócz tego, że tworzy konflikty na zasadzie miałeś posprzątać i posprzątałeś, to później tworzy konflikty na, na zasadzie umówiliśmy się na nagrywki, nie przyszedłeś, nie? Czy coś takiego. E, a teraz już gdzieś to tak wypracowaliśmy sobie, że po prostu e, wszystko działa coraz lepiej z każdej, w każdym dniu.
Najstarszy członek grupy, trzydziestopięcioletni Łukasz, zostawił pracę w Holandii, by pomóc Frizowi rozkręcić biznes. Dziś to mózg ekipy i prawa ręka Friza.
Ty jesteś tutaj szarą eminencją.
No jestem. Jestem osobą, która spina to w całość. Czyli y, zaczy- zacząłem od wykonywania poleceń Karola, a teraz już sam sobie je dokładam.
Nie używasz wzroku, patrzysz tylko kamerą, to jest najlepszy sposób.
Ekipa to jedenastu youtuberów, operatorzy, montażyści, asystenci i menedżerowie. czterdzieści osób czuwa nad tym, aby praca przynosiła jak najlepsze efekty, aby dziennie cała grupa produkowała po dwa filmy do kanału.
Gdybym ja chciała zostać teraz słynną youtuberką, to co byś mi doradził?
Jednym z najważniejszych rzeczy jest autentyczność, żeby być sobą, żeby po prostu nie bać się pokazywać siebie, nie próbować w jakiś sposób y, oszukiwać, ani wchodzić w żadną rolę. Jezu, przecież to jest najprostszy strzał, co ty robisz?
Profesura, proszę państwa.
Ludzie na pewno lubią takie spicy rzeczy, jeżeli dorzucamy do tego filmu coś, e, czego na przykład nie wiedzą z naszego życia prywatnego, a co gdzieś tam im, ich ciekawi. Lubią bardzo, jak są jakieś nowości, jakieś plotki i tak dalej, i tak dalej.
To właśnie relacje między członkami ekipy są kluczem do budowania tak dużej popularności w internecie.
Przytulamy Patryckiego wszyscy, chodźcie.
To przyciąga dorosłych, a dzieci uwielbiają oglądać wyzwania i różne sposoby spędzania wolnego czasu. Projekt Ekipa na dobre zmienił życie jego członków, pozwolił im się uniezależnić i stanąć na nogi.
Jak sobie dzisiaj o sobie myślisz, porównując siebie sprzed kilku lat? To zmieniłeś się?
No zdecydowanie zmieniłem się, dojrzałem bardzo. Kiedyś byłem na pewno dużo mniej emocjonalną osobą, mniej miałem empatii w sobie, dużo większą wartość przywiązywałem do pieniędzy. Dzisiaj wiem po prostu, że jak są bliscy, to to jest najważniejsze.
Mike, czym dzisiaj dla ciebie jest ekipa?
Pracą, rodziną, domem.
Mini Mike jest jedną z najbardziej wyrazistych osobowości w ekipie. Potrafił uczynić atut ze swojego wzrostu i chociaż dzisiaj czuje się akceptowany, to nie zawsze tak było.
Moje życie kiedyś wyglądało totalnie inaczej. Nie miałem normalnego dzieciństwa. Byłem od trzeciego roku życia w domu dziecka i było coś takiego, że mówią, patrz, karzeł idzie na ulicę. A odkąd stałem się youtuberem, o, Mini Mike, mogę z tobą zdjęcie. To tak to teraz wygląda.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka rodzina właśnie, której nigdy nie miałeś.
Eee, no tak, można tak to nazwać.
Zmian klimatu tu nie kminie, nigdy hype nie minie, minimal się teraz trąbą bije. Nie puszczaj
Piosenka Przejmujemy YouTube to był klip, który w dwa tysiące dwudziestym roku miał najwięcej wyświetleń ze wszystkich filmów na polskim YouTubie.
Ej, przejmujemy YouTube, robimy...
Muzyka jest jakaś tam moja wizja, którą chcę zrealizować, żeby wynieść to wszystko, co robimy, na jakiś po prostu wyższy level.
W marcu chcemy wypuścić całą płytę naszą.
Ej, najbardziej mnie stresuje, y, że, że Kleo tego słucha. Mam wrażenie, że ona sobie myśli, ja pierdolę,
To nie, nie, to tak nie działa.
Leo nam pomaga w tym, jak to powinno brzmieć. Generalnie jest tutaj taką osobą, która czuwa nad, nad tym projektem.
Może nie są zawodowymi wokalistami, ale mają przede wszystkim tą odwagę do tego, żeby próbować, żeby cieszyć się tym, co się tworzy. Po prostu chcemy się przede wszystkim dobrze bawić w studiu i myślę, że to jest droga do stworzenia fajnej muzyki, ta naturalność.
Cała ekipa w pewnym momencie musiała się zmierzyć ze sporym hejtem. Weronika, dziewczyna Friza, przyznaje, że ją dotknął najbardziej.
Największą taką rzeczą, która gdzieś tam mnie na początku dotykała, to właśnie tylko to, że, że nie, na pewno nie kocham Karola, że chcę się tylko wypromować, że, że gdzieś tam na pewno mi wszystko opłaca, a tak nie jest.
Po co wrzucać takie g, trzy kropki, e, filmiki i zaśmiecać nimi świat?
Te negatywne komentarze będą i po prostu trzeba to zaakceptować, że nie spodobamy się wszystkim, nie, nie dogodzimy wszystkim. Najważniejsze, żebyśmy byli zgodni ze sobą.
Też myślisz, jak dostał auto od rodziców, to może wszystko.
Na żadnym etapie nie było czegoś takiego, że właśnie mieliśmy jakieś znajomości, czy ktoś nam pomógł. Wiesz, na wszystkie kamery zapracowałem sam, wszystko musiałem kupić. Na komputery tak samo, montażu musiałem się nauczyć sam, operatorki też. Żeby rozpocząć projekt, musiałem pożyczyć pieniądze. Koszt projektu był w granicach pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jeśli bym nie spróbował tego zrobić, nie postawił wszystkiego na tą jedną kartę, to mógłbym bardzo żałować. I to zrobiłem, no i się udało.
Cześć. Cześć. Cześć, Blanka. Co słychać?
Często oglądają was dzieci. Czy wy macie świadomość tego, że oni no, się na was wzorują?
Nasza szkodliwość na pewno w jakiś sposób występuje, ponieważ jest to bardzo duży nacisk na komercjalizację tego wszystkiego, prawda? Pogoń za pieniądzem i tak dalej.
My nagrywamy siebie, jesteśmy naturalni, jesteśmy sobą, to jest nasze codzienne życie. To, kto to ogląda, no to moim zdaniem powinno być kontrolowane też przez, przez rodziców.
Ej, trąba, bo tutaj jest zakaz skoków do wody. Trudno. Skaczemy? No dawaj. No ale, no dobra.
My nie nawołujemy do robienia różnego rodzaju rzeczy. My mamy zapewnić rozrywkę. To, to my mamy sobie robić krzywdę, a nie ktoś.
Pokazujemy to prawdziwe życie. To, że jest ono czasami podkoloryzowane właśnie jakimiś większymi prezentami i tak dalej, i tak dalej, to nie wynika z tego, że my chcemy zrobić to na pokaz. Wręcz przeciwnie, wreszcie możemy doświadczyć tego, żeby móc sobie dawać takie prezenty, żeby móc sobie robić takie niespodzianki.
Moim największym marzeniem było zawsze przyjechać do Nowego Jorku i właśnie się spełniło. Dziękuję, że mnie tu zabrałeś.
Ludzie mogą odnieść wrażenie, że liczą się dla was tylko i wyłącznie followy, pieniądze i suby.
No to jest zdecydowanie mylne wrażenie. Te pieniądze są tłem. Na przodzie tutaj jest zdecydowanie relacje, fajna zabawa.
Ludzie mówią, że robicie wszystko na pokaz, że bierzecie drogi sprzęt, drogie auta i po prostu to niszczycie. Po co to robicie? Dla oglądalności?
To jest właśnie ta kontrowersja, która powoduje, że nawet oni nas dalej oglądają, prawda? Choćby po to, żeby się denerwować, co my znowu rozwalimy, jakimi jesteśmy debilami. I to, to tak ma działać, czyli działamy w tym, w tym sensie na emocjach.
Ja bym zanadto nie przesadzał z tą kontrowersyjnością w przypadku Friza. On chciałby być kontrowersyjny, a to jest coś innego niż bycie w sposób rzeczywisty kontrowersyjnym. To nie jest ta część knajacka, zła, głupia, taka bezsensowna. Oni nie tyle mówią, że mają pieniądze, co mają te pieniądze i potrafią rozdawać, potrafią brać udział w akcjach charytatywnych.
Pismo do pana Karola. Oficjalne pismo od Ochotniczej Straży Pożarnej, która potrzebuje pomocy i przywieźliśmy jej, jej tą pomoc.
Chcemy podziękować, bo to jest naprawdę duż, duża pomoc dla naszej jednostki.
Siema chłopaki, byliście grzeczni?
Ja nazywam się Mateusz, jestem Mikołajem. Witam serdecznie. Prezencik mam dla ciebie.
Tutaj zostawiamy rzeczy dla innych dzieciaków.
Macie pokorę mimo tego sukcesu?
Myślę, że pokora nas tu doprowadziła. I za każdym razem, kiedy wychodzimy z ramion pokory, to mm, bardzo szybko karma nas łapie, więc aby to wszystko spinać w całość, ona jest wymagana.
Jeździmy w aucie obklejonym, słuchajcie, folią aluminiową.
YouTube to jest nowy świat, który rządzi się innymi regułami, który wcale nie musi być głupszy. Otwórzmy się na ten drugi świat, a zaręczam Państwu, że ten świat może przynieść nam dużo satysfakcji.
Co dalej? Nie masz dość tego życia wśród kamer?
Nie no, życia wśród kamer raczej nie mam dość. To myślę, że zawsze ze mną będzie. To jest na tyle duże hobby moje, że chyba nigdy sobie tego nie odpuszczę, nie zostawię. Teraz jeszcze bym chciał po prostu być gdzieś tam twarzą swojej marki.